To głos Koronowa, daj wolum na maksa. Minęła dekada, to miasto ciągle rap gra. To czysta zajawa, jak nie wierzysz, no to sprawdzaj. Odpalam gibona, jak schemat na głowę siada. To głos Koronowa, daj wolum na maksa. Minęła dekada, to miasto ciągle rap gra. To czysta zajawa, jak nie wierzysz, no to sprawdzaj. Odpalam gibona, jak schemat na głowę siada. Elo, witam, cześć, niech się buja cały blok. Mogą zabronić mi palić, ale hip-hop nigdy stop. Nigdy nie mam dość, jak nawijam to bez spięcia. Z ziomkiem na kwadracie smażę bity, piszę teksty. Biegamy po chmurach, to jest nasza subkultura młodzieżowa. To nie moda, taka już nasza natura. Skuci biegamy po mieście, ale ręce mamy wolne. Piszę rymy te na wolno, jakbym spalił solo kolbę. Odpalam mikrofon i tak męczę wszystkie bity. Stereo pali głośnik, ale klimat znakomity. Bujam się do rytmu w oparach gęstego dymu. Studio KWO, za mną stoi pięciu typów. Za mikrofonami stoją typy z gibonami. Pochodzę z tego miasta i to chyba sprawa jasna. Dobra wbitka i nagrywka jest ekipa, to jest chill. To głos tego miasta, nawinę to jeszcze raz, ej. Daj wolum na maksa, ziomek, to głos Koronowa. Minęła dekada, to miasto ciągle rap gra. To czysta zajawa, jak nie wierzysz, no to sprawdzaj. Odpalam gibona, jak schemat na głowę siada. Daj wolum na maksa, ziomek, to głos Koronowa. Minęła dekada, to miasto ciągle rap gra. To czysta zajawa, jak nie wierzysz, no to sprawdzaj. Odpalam gibona, jak schemat na głowę siada.
Pochodzę z tego miasta i to chyba sprawa jasna. Dobra wbitka i nagrywka jest ekipa, to jest chill. To głos tego miasta, nawinę to jeszcze raz. Daj wolum na maksa, ziomek, to głos Koronowa. Minęła dekada, to miasto ciągle rap gra. To czysta zajawa, jak nie wierzysz, no to sprawdzaj. Odpalam gibona, jak schemat na głowę siada. Daj wolum na maksa, ziomek, to głos Koronowa. Minęła dekada, to miasto ciągle rap gra.